Ale po półtorej roku jego pracy, jego kariera w Manchesterze wisiała na włosku. Tak? W zasadzie został wezwany do prezesa, żeby się dowiedzieć, że wylatuje z pracy. I gość mu powiedział, mówi, słuchaj, skończył się jeden sezon, jesteśmy w środku drugiego i nie widzę, żeby się coś zmieniło. Mówi, nie mamy sukcesów. Na co Ferguson wtedy miał ponoć odpowiedzieć? Mówi, chcesz odnieść teraz sukces, ale cały czas trwać w tragedii, czy chcesz, żeby się coś wreszcie zmieniło? Okay? I podczas tej jednej rozmowy, bo on go zapytał, o co chodzi i tak dalej, podczas tej jednej rozmowy, zamiast wywalić Fergusona, gość powiedział, okej, teraz dopiero rozumiem, o co ci chodzi, chociaż nie wiem, jakim cudem zamierzasz to zrobić, zostajesz. I to był dopiero właśnie wtedy, tak? Zresztą Ferguson mówi, że to był jeden z tych elementów dla niego istotnych. Wszystkich ze sobą pogodzić. Wszystkich przywiązać do jednej wizji, okej? Budujemy klub, a nie zespół. Zespół dzisiaj ma gwiazdorów, oni za 3 lata będą starzy. Zespół dzisiaj ma jakichś tam młodzików, którzy są obiecujący, za rok jeden, drugi może mieć kontuzję. Nie możemy na nich budować. Mamy mieć wizję klubu, który będzie reprezentowany nie tylko przez pierwszy team. Teraz, co dzisiaj dla ciebie jest najważniejszą wizją twojego życia, twojego dzieła? Czy się skupiasz na zespole, który odniesie doraźne sukcesy? Widzicie, to jest to, o czym, dlaczego od razu jak to przeczytałem, <laughs> mówię, kurde, to jest to, tak? Ferguson wiedział, że wyleci, ale powiedział nie, jeżeli podejmę decyzję, która będzie wynikała z lęku, że mnie wywalą, to będę robił dokładnie to samo, co każdy inny menadżer. Przychodzi do zespołu i załatwia sobie zespół. Na ile to jest możliwe, ściąga jak najlepszych innych piłkarzy, zgrywa ich, każe im już teraz wygrywać. A Ferguson przez pierwsze półtorej roku co robił? Ściągał młodych piłkarzy. Szukał talentów, okej? Tworzył dla nich klimat, w ramach którego mieli się rozwijać osobowościowo. Nawiasem mówiąc, jednym z tych ludzi, których ściągnął, był właśnie David Beckham. Innym Ryan Giggs, który, kapujecie, kiedy to jest koniec 80. lat i rozumiecie, że facet dalej gra, ma 40 lat. Wchodzi na boisko, nie jest w stanie przegrać czy wygrać całego meczu, 90 minut. Ale wchodzi na 45 minut i czasem wnosi świeżość, która decyduje o tym, że przegrywający 2-1 Manchester wygrywa 3-2. 40-letni Ryan Giggs, tak? Ten zawsze mówił, że albo będzie kimś i będzie wielki w wizji Manchesteru, albo pójdzie gdzie indziej i zarobi jakieś pieniądze, ale nie będzie sobą. I dlatego nigdy z Manchesteru nie odszedł. Tak? Facet, to takich ludzi potrzebował Ferguson, żeby to zrozumieli, tak? Że wszyscy budują jedno wielkie dzieło. Jeszcze raz. Czy ty masz taką wizję? Jak nie masz, to rozumiesz, to co masz zakomunikować ludziom, którzy z tobą pracują? Na przykład w swojej rodzinie.
No to jest to, czasem kogoś pytam, ktoś przychodzą do mnie kobieta, facet, tak, i oni mówią, że są małżeństwem. Mówię, dobrze, ale budującym co? Jaka jest wasza wizja? I oni nie wiedzą. Rozumiesz? Ale co my... I jeszcze ten czasem się zdarza, że facet się na przykład zapyta, a co my, firmę budujemy? Nie, no właśnie nie, kapujesz? Jakbyś budował firmę, to możesz spieprzyć, założysz następną. Tu jest coś znacznie ważniejszego, a podchodzisz do tego, jakby to było pierdnięcie w kącie. Okej? Zatem popatrz ty też na przykład na swoje relacje. Masz coś ważniejszego, coś bardziej dla ciebie budującego, miejsce, przestrzeń emocjonalną, w której możesz tyle się na temat siebie samego dowiedzieć? To kapujesz, jak tu chłop zakłada, bo powiedzmy sobie szczerze, co mnie obchodzi Manchester United? Ale jeżeli facet buduje całe strategie, tak, wynikające z tego, kim on jest, z tego, czym jest jego motyw życiowy, po to, żeby jakieś tego rodzaju dzieło stworzyć, to czy dzieło na przykład twojej rodziny nie jest ważniejsze? A inne twoje wielkie dzieła? Czym są? Wychowanie dzieci na przykład. Rozumiesz, jeżeli ty nie masz wizji wychowania jako wielkiego dzieła, która zależy tylko i wyłącznie od ciebie, to potem, no właśnie, też czasem tak bywa, że przychodzą do mnie rodzice, bo syn zaczął ćpać, bo córka wpadła w jakieś towarzystwo, bo coś tam się dzieje, bo no ale ja ich pytam, dobrze, no ale jak to się stało? Kto wam wyrwał dziecko z waszego planu? Z jakiego planu? No z waszego dzieła. Z jakiego dzieła? No ale to czego byście się spodziewali? Puszczasz mu telewizję, każda reklama tam to jest pełen miłości, a w każdym razie pełen troski, przekaz kogoś, komu jak pieron zależy na twoim dziecku. No nie tak jest? A ty rozumiesz, że tak puszczasz? No, kurde, oglądaj. Wybaczcie, że się teraz wściekłem trochę, ale nie mogę na to patrzeć. No jest sześcioletnie dziecko siedzi samo przed telewizorem. Trzyletnie, niech będzie. I ono siedzi samo przed telewizorem i się patrzy. A może byś tak je wprowadził, teraz wybaczcie porównanie, ale jest bardzo bliskie, może by je tak wprowadzić na oddział dla pedofilii w więzieniu. I zostaw je tam. Po prostu zostaw, no bo ej, przecież co się może stać? Oni mają kurna plan dla twojego dziecka. Tylko czy tobie ten plan się podoba? Tamci też mają swój plan. Może nie aż tak straszny jak pedofile. Ale skąd wiesz, że nie?